Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z pasji do piątki. Dzisiaj wymienimy czujnik i czujnik wygląda tak. Więc teraz można by zrobić quiz na live, co to za czujnik i do czego on służy. Patrzcie, jakie dziwactwo, no nie? Nawet skomplikowane. To jest czujnik od mierzenia poziomu oleju w silniku, więc dokładnie w misce olejowej, więc dzisiaj go wymienimy. A wymieniamy go po to, ponieważ jak pamiętacie, mamy go uszkodzonego tak dość śmiesznie, ponieważ jak jedziemy samochodem, to czasami się zapali kontrolka na desce rozdzielczej, a czasami gaśnie. I teraz Wam pokażę przebitkę, jak to wygląda w czasie jazdy. Tak to wygląda, że ten czujnik oleju aktywuje się w różnych momentach. W tym momencie jestem w jeździe, czasami się zapali, czasami się nie zapali, więc tak to wygląda. O, widzicie, teraz się zapalił i dlatego właśnie wymieniamy czujnik oleju, żeby taka sytuacja się nie działa, nie mieliśmy choinki na desce rozdzielczej. No właśnie, więc jak widzicie, nie szkodzi to w czasie jazdy. Lekki dyskomfort, że coś się świeci na desce rozdzielczej. Minus jest taki, że te czujniki dość ciężko znaleźć sprawne. Nie chodzi o ich ocenę, tylko o to, że ich po prostu nie ma. A mi się udało go zdobyć, więc wymienimy go. Zejdźmy pod auto, zobaczycie, gdzie ten czujnik jest zamontowany. Trzeba trochę plastików zdjąć, ale nie jest to jakaś zbytnio skomplikowana operacja. Schodzimy pod auto. Więc jak macie miskę olejową, to on jest skręcony w nią po prawej stronie, czy od strony kierowcy. O, to jest ten czujnik. No i na początku spuszczamy olej z silnika i wykręcamy ten czujnik. No mam nadzieję, że czujnik, który kupiłem, jest taki sam jak ten. No, nie taki sam, bo <laughs> mój jest popsuty, ale jest sprawny, wygląda tak samo. Spuszczamy olej. Mały tip, ja Wam nie trzeba zdejmować całej osłony, wystarczy tylko część prawej odkręcić i mamy piękne dojście do tego czujnika, więc na początku, zanim to wszystko rozkręcimy, zobaczymy, czy w ogóle, a widzicie to w ogóle? Tak, zobaczymy, czy w ogóle ta wtyczka pasuje. Jak wtyczka pasuje, to zabieram się za spuszczanie oleju i wyjmowanie czujnika. Super, olej praktycznie mamy już spuszczony, właściwie już kapie, więc już jest pusto. Pamiętajcie, że jak będziecie wkręcać korek, to zawsze wymieniajcie podkładkę. Zawsze, one kosztują praktycznie grosze. I pamiętajcie, że mimo wszystko, że ten olej, który właśnie spuściliśmy, ma zrobione z 2000, może 3000 km, to no nie wiem jak wy, ale ja wleję nowy olej, bo no nie mam serca wlać oleju, który już jeździł, więc nowy olej, nowa podkładka i działam dalej. Odkręcamy ten czujnik, zobaczymy, jak to wydziała.
Czujnik zamontowałem. Wygląda mój tak. Więc podejrzewam, że o to chodziło, że jest uszkodzony, jak mi mechanik mówił o tym. Ten pływak, tak go sobie nazwijmy, jest popękany, reszta wygląda na sprawną, a tak wygląda ten, który będziemy zakładać, więc pływak jest w porządku. Oczywiście obydwa czujniki mają po 30 lat, więc zakładam, że to jest wina tego czujnika, że on tak włącza się, wyłącza się, a nie jakieś przebicie na kablu. No ale zobaczymy. Ważne kostki do siebie pasują. W ogóle ten nowy, stary czujnik jest troszeczkę dłuższy. Nie wiem, czy to widać. Poczekajcie. No nie, może nie widać, ale on jest minimalnie się różni odległością o parę milimetrów, więc myślę, że to im nie przeszkodzi, żeby działały. No dobra, wkręcam ten czujnik do miski olejowej. Zobaczymy, jak to będzie działać. Tak to wygląda. Działamy. Nie ma możliwości, żebyście go źle włożyli, ponieważ tu jest taka wypustka na górze mocowania i on będzie mniej więcej w takiej pozycji w misce olejowej. I jeszcze Wam pokażę tutaj w środku, o tutaj nie widać pewnie, ale tutaj w środku jest taki o-ring gumowy, on jest u mnie na szczęście wymieniony, żeby olej nie przeciekał. Zakładamy. No dobra, filtr oleju mamy wymieniony, filtr powietrza mamy wymieniony, olej mamy wymieniony, co najważniejsze, po co się tu spotkaliśmy, czujnik oleju mamy wymieniony. Odpalam, trochę pojeżdżę, no i nagram Wam końcówkę, czy się zapalił, czy się nie zapalił czujnik. Więc zostańcie, a ja idę pojeździć.
A few moments later.
Zrobiłem paręnaście kilometrów na nowym 30-letnim czujniku. No i najważniejsze, pacjent przeżył. Więc pamiętajcie, jak będzie Wam czasami się zapalać kontrolka od poziomu oleju, to nie znaczy, że macie mało oleju, bo może być popsuty czujnik. No wada z tymi czujnikami jest, że nie najłatwiej je dostać, więc cieszę się, że mi się udało. No dobra, następna cegiełka do projektu. Trzymajcie się, do zobaczenia.